Hej, witam Was ponownie na moim kanale w takim niedokończonym makijażu. Mam zrobione tylko oczy, a to dlatego, że będę sobie dzisiaj z Wami razem testowała dwa nowe produkty marki Eveline i wspólnie sprawdzimy sobie jakość, działanie i pracę z tymi oto dwoma produktami, czyli podkładem Selfie Time oraz korektorem Liquid Camouflage. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. I pokrótce, jeżeli chodzi o te produkty, to każdy z nich kosztuje około 17 zł. Dostępne są już w drogeriach. I podkład występuje w 6 odcieniach, pokażę Wam swatche, a korektor mam w 3 odcieniach. I on jest przeznaczony też do twarzy oraz pod oko, ale ja użyję go tylko pod oko. Jak widzicie, moje zasinienia są bardzo duże, także myślę, że jestem idealną kandydatką, żeby przetestować jego krycie, które ma być podobno dość takie porządne. Ale na początek będę aplikowała podkład, także od niego sobie zaczniemy i tutaj opowiemy sobie o nim. Jak widzicie, mam 6 odcieni, które zaraz Wam zesłoczuję. I ten podkład ma być kryjący, ale jednocześnie nawilżający z lekką formułą. I producent mówi nam tutaj, że jest to produkt 2 w 1, czyli korektor oraz podkład. Także sprawdzimy sobie, jak zakryje moje niedoskonałości. Jak widzicie, może ja nie mam problemów z jakimiś mocnymi wypryskami czy coś. Tutaj mam tylko jeden taki ślad po gojącym się już wyprysku. Ale mam dużo takich zaczerwienień na twarzy, dużo przebarwień, które ja bardzo lubię mieć ukryte, bo zwykle robię dość mocny makijaż oka, także ta cera lubię, gdy jest taka ujednolicona i gładka. A tak prezentują się odcienie po kolei, od najjaśniejszego do najciemniejszego. Jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka oraz szóstka. Jak widzicie, one są całkiem te jasne, ale żółte. Także myślę, że będzie to duży plus. Konsystencja jest taka niewodnista, ale dość, myślę, delikatna, taka kremowa. Nie jest jakoś ten podkład bardzo mocno zbity. I też jest tutaj zaznaczone na opakowaniu, że jest to produkt wegański, także myślę, że też to może wiele osób zainteresować. Ja myślę, że dzisiaj użyję sobie tej czwóreczki, a jak będzie czy za jasna, za ciemna, no to sobie będę mieszała, ale tak docelowo myślę, że ten odcień będzie dzisiaj jak najbardziej do mnie pasował. Ja mam na sobie dwie warstwy samopalacza, nie nakładam go na twarz, tylko od szyi, także widzicie, tutaj może się ten kolor różnić. I aby test był rzetelny, nałożę ten podkład tak samo jak używam każdego innego, czyli najpierw zaaplikuję na twarz bazę. Jest to też Eveline wygładzająca baza pod makijaż, ale ja ją nakładam tylko tutaj w okolice policzków, nos oraz czoło, gdzie mam najbardziej rozszerzone pory i chcę je wypełnić, aby nie było widać tych dziurek. Baza, myślę, już się wchłonęła. Ja też byłam w międzyczasie namoczyć gąbeczkę i przechodzimy do aplikacji. Ja zwykle podkład sobie wylewam od razu na gąbeczkę, nie aplikuję najpierw na twarz. Tak on wygląda na gąbce i zaaplikuję najpierw na, myślę, na połowę twarzy, żebyśmy zobaczyli sobie, jaka będzie różnica w kryciu. I powiem Wam, że aplikuję i tak te podkłady całkiem przyjemnie pachną.
Na razie bardzo naturalnie wygląda na skórze. Na pewno nie jest to krycie stuprocentowe przy takiej warstwie. Ja wzięłam taką dość dużą kroplę, ale widzę, że on się dość wchłania tak mocno w gąbkę i przez to, że jest delikatny, to też tak no zostawia tylko taką warstewkę, która delikatnie tą skórę ujednolica. Ale na razie nie ma tutaj jakiegoś mocnego krycia. No i tak prezentuje się połowa twarzy pomalowana, jak na razie tą warstwą, którą widzieliście. No i tutaj nic. Fajnie, że ten odcień jest taki lekko żółtawy, no to fajnie on zniwelował zaczerwienie, jak widzicie, tutaj są one bardziej widoczne niż tu. Natomiast to, co muszę tutaj podkreślić, no to naprawdę, że tego podkładu na twarzy nie widać, jeżeli chodzi o taką, wiecie, nie widać, żeby jakakolwiek warstwa na twarzy leżała, także no, on jest taki naprawdę mokrutki, <laughs> nawilżający, bardziej zachowuje się jak taki krem. Także teraz po tej drugiej stronie zaaplikuję tak samo podkład jak po tej i będziemy jeszcze dokładać produktu tam, gdzie ja tego krycia bardziej potrzebuję. Zobaczymy, czy da się budować. No i tak prezentuje się podkład już na obu stronach twarzy. Ja mam skórę mieszaną w stronę suchej. Ona nie jest mocno przetłuszczająca się, jedynie jak się przetłuszcza, to tutaj delikatnie na czole oraz nos. Możecie sobie mniej więcej zobaczyć, że ten podkład wygląda tak bardzo mokro na skórze. Odbija bardzo światło i na przykład tutaj nos to wygląda, jakby był w ogóle zwilżony wodą, także jest naprawdę taki mocno nawilżający i myślę, że on przede wszystkim sprawdzi się na skórze suchej, no bo jak widzicie ten efekt mokrości, nie wiem, jakby współgrał z mocno przetłuszczającą się cerą. No i tak jak mówiłam, ja chcę sprawdzić, czy da się go jeszcze mocniej zbudować do takiego pełnego, 100% krycia, także ja dokładam jeszcze warstwę, ale no możecie zobaczyć, jaki daje efekt glow i naprawdę wygląda nadal bardzo naturalnie. I faktycznie to krycie delikatnie da się jeszcze dobudować. Tu jeszcze możecie zobaczyć, takie zaczerwienienia mi przebijają, ale to też może być wina lampy, że na mnie tutaj tak bardzo blisko świeci. Także ona będzie to na pewno potęgować wszystkie zaczerwienienia takie o, na skórze, czy jak się dotknę, czy coś. Także myślę, że to zaraz też zniknie, ale naprawdę podkład wygląda no jak na razie bardzo ładnie, bardzo nawilżająco. I teraz przejdziemy sobie do zakrycia cieni pod oczami. On posiada aplikator taki jak błyszczyki, tylko w dużej formie, w dużym rozmiarze. Mam trzy odcienie, swatche zaraz Wam pokażę. I korektor ten ma dawać pełne krycie, także no, dla mnie to by była rewelacja, gdyby on pod okiem wyglądał dość, że tak ładnie, no to jeszcze zakrywał moje cienie w 100%. A tak prezentują się swatche. Mamy jedynkę najjaśniejszy, dwójkę oraz trójkę najciemniejszy. Ten jest taki jasny, ale też bardzo mocno żółty. I nie wiem, którego dziś użyć, bo ten by chyba najbardziej pasował, jakby aktualnie do podkładu, ale boję się, że one będą trochę ciemniały, także może zacznę sobie od tego i jeżeli będzie bardzo jasno pod tym okiem, no to dodam sobie kropelkę tego wtedy, tej dwójeczki. Nie wiem, ile go zaaplikować, na razie może dam tyle. <laughs> Zobaczymy, jak będzie z jego kryciem, bo no jak mam mieć takie full krycie, To może nie będzie tutaj potrzeba jakby dużo dokładania warstw. No ale powiem Wam, że jak na moje cienie, to chyba jednak ta mocniejsza warstwa <laughs> będzie jak najbardziej na tak. Tak wygląda rozprowadzona jedna warstwa. No oczywiście różnica jest, ale myślę, że nie aż taka, żeby te cienie były w 100% zakryte. Także jednak tutaj trzeba polecieć u mnie grubiej, tak jak ja zawsze z korektorami robię. Ale teraz to chyba jednak trochę przesadziłam. <laughs> No i teraz dość porządnie rozjaśniłam sobie tą strefę pod okiem, aż za bardzo. Tutaj trochę zbiorę tego produktu. No i przy tamtej warstwie tak to wygląda i tak, no tutaj trochę przesadziłam z tą ilością i z tym rozjaśnieniem, ale jeszcze mimo to tutaj widzę nadal, że prześwitują te cienie, także dołożę sobie trochę tej dwójeczki dla przyciemnienia. Mam nadzieję, że to oprócz tego, że dodatkowo przykryje mi ten cień już w 100%, no to trochę zniweluje tą jasność pod okiem, bo niby jest ok, ale delikatnie jednak mogłoby to być bardziej stonowane, także tu już delikatnie tego ciemniejszego dokładam. Krycie tego korektora jest całkiem ok, ale nie jest stuprocentowe na moje cienie. Wiem, że tutaj pewnie u Was to wygląda lepiej niż u mnie w lusterku, ale ja jeszcze widzę tutaj, no nawet teraz tak widać, te cienie są takie mocniejsze, ale na wprost, tak jak do zdjęcia czy coś, no to myślę, że będzie ładnie ta skóra tutaj wygładzona. To, co muszę zaznaczyć, to że ta formuła jest taka dość lekka jak na razie. Nie wydaje mi się, aby ona obciążała tą skórę pod okiem, natomiast zobaczymy, jak to będzie, jak ten korektor sobie tak porządnie tutaj zastygnie. Zrobimy sobie drugie oko i zobaczymy też, czy on nie powchodzi jakoś bardzo mocno w zmarszczki. Ja tutaj mam je dość już widoczne pod oczami, także każdy korektor je tam delikatnie podkreśla, ale wiadomo, że nie chcemy tutaj uzyskać takiej mocno przesuszonej skóry. I tak wygląda moja skóra jeszcze bez przypudrowania. Mam tutaj dwie strony zakryte. Także ja teraz sobie to wygładzę, przypudruję szybko moim sprawdzonym pudrem, dokończę resztę twarzy, wykończę makijaż i spotkam się w takim podsumowaniu jeszcze przed tym takim kilkugodzinnym testem.
No i
Tak prezentuje się skończony makijaż i powiem Wam, że jak na razie to ja jestem zachwycona. Praca jakby na podkładzie innymi już produktami, bronzerem, rozświetlaczem przebiegła pomyślnie, nie było tutaj żadnych problemów, fajnie ten podkład i korektor przyjął resztę produktów, pudry, no i naprawdę wygląda moim zdaniem ten makijaż bardzo ładnie. Naturalnie, ale przy tym wszystko jest tak ujednolicone, że jeżeli ten stan utrzyma się przez kilka godzin i makijaż tutaj się nie popsuje, nic się nie zacznie ważyć, no to myślę, że będziemy mieć fajne, tanie hity kosmetyczne. Także no, ja jestem bardzo ciekawa, jak to będzie po kilku godzinach, kiedy się spotkam tutaj na podsumowaniu.
A tak ten makijaż prezentuje się w świetle dziennym, stoi tylko przy oknie, bez żadnych lamp. Jest dość pochmurno na dworze, dlatego tak może być dość ciemno, ale myślę, że tutaj w miarę wszystko widać, jak to wygląda. Jest godzina 11:01, także liczmy, że od 11 zaczynamy sobie test, no i spotykamy się za kilka godzin. No i minęło już kilka godzin, mamy godzinę 18:07, także ponad 7 godzin chodzę w tym oto makijażu. No i powiem Wam, że myślę, że test można uznać za bardzo, bardzo udany i znalazłam tutaj dwóch fajnych, myślę, moich przyszłych ulubieńców, jak najbardziej. To, co pierwsze rzuca się w oczy, to jest na pewno to błyszczenie tutaj na nosie oraz na czole. Ja Wam mówiłam, że ta strefa u mnie się potrafi przetłuszczyć, no i to się właśnie zadziało. Ale powiem Wam, że użyłam też delikatnego pudru, więc myślę, że jeżeli bym użyła takiego mocniejszego, bardziej matującego pudru, to to błyszczenie byłoby też mniejsze. I musicie brać też pod uwagę to, że ja mam tutaj oświetlenie sztuczne, które jeszcze jakby podbija to błyszczenie się cery. Natomiast jeżeli chodzi o boki twarzy, o to jak utrzymały się na podkładzie inne produkty, czy jak utrzymał się korektor, no to moim zdaniem rewelacja. Nic tutaj się nie zadziało, wszystko dalej trzyma się tak jak na samym początku. Jedyne co to możemy zauważyć tutaj takie prześwity na nosie, ale jest to spowodowane też tym, że ja po prostu nos w ciągu dnia wycierałam, bo mam jeszcze delikatny katar, także no ten podkład miał tutaj prawo zejść z tego nosa. Co prawda nie jest to podkład mocno zastygający, właściwie on ma taką kremową formułę, która taka pozostaje. No i są podkłady, które trzymają mi się mimo kataru lepiej, ale no mówię, tak to nie jest zastygający, taki mocno wżerający się w skórę produkt, także i tak moim zdaniem jest ok. Jeżeli chodzi o to czoło, to faktycznie ono się przetłuściło. Ja widzę tą warstwę tłuszczyku, ale wydaje mi się, że tutaj jest kwestia tego, że po prostu zebrałabym ten nadmiar bibułką matującą, przyklepała pudrem i byłoby wszystko ok. I zaraz ten taki teścik sobie zrobię, zobaczymy, czy tutaj ten produkt nam nie zejdzie. No i też delikatnie zebrał mi się w liniach uśmiechu. Ja tutaj mam te zmarszczki bardzo głębokie, natomiast powiem Wam, że on tutaj zbierał się dość długo. Większość podkładów już zaraz po aplikacji, po przypudrowaniu zbiera mi się w tych zmarszczkach. One niestety są już dość głębokie, także taka moja uroda. A ten podkład wyjątkowo długo nie zbierał się w tych zmarszczkach. Teraz po tych kilku godzinach to faktycznie jest tam zebrany, ale jest naprawdę minimalne zebranie się, także no mimo to jestem i tak zachwycona i wydaje mi się, że będzie wystarczyło delikatnie tutaj przyklepać palcem ten podkład i on będzie nadal wyglądał rewelacyjnie, będzie można w nim chodzić.
A tak oto prezentuje się podkład, tak jak Wam mówiłam, chciałam tutaj zebrać tylko nadmiar tego sebum, także myślę, że spokojnie dalej mogłabym w nim chodzić, także jestem bardzo zadowolona z tych produktów, a korektor to już w ogóle nic tutaj się złego nie zadziało, nic się nie zmieniło od rana, także no duża okejka dla tych produktów. Niekoniecznie może polecałabym ten podkład, jeżeli chodzi o cery tłuste, takie bardzo, bardzo już naprawdę przytłuszczające się, ale do mieszanej z lepszym pudrem, bardziej matującym, czy do takiej suchej, to myślę, że jak najbardziej on zda tutaj egzamin. Korektor tak samo rewelacyjnie wygląda, nie czuję ciężkości pod okiem, nic mi się tutaj nie pozbierało, wszystko jest na swoim miejscu i wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także tak kończymy sobie teścik. Moim zdaniem produkty godne polecenia, godne uwagi, warto się nimi zainteresować. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału, no i widzimy się w kolejnych filmach. Hej!